Na polskich drogach wzbudzał wiele emocji. Choć od y, ostatniego wyprodukowanego egzemplarza minęło już piętnaście lat, to Fiat sto dwadzieścia sześć P nadal bywa obiektem westchnień. W Obornikach rozpoczął się trzeci zlot maluchów. Podziwiać można było najstarsze, ale i najmłodsze modele. Zlot odwiedziła Zuzanna Pankros.
Pierwsze polskie Fiaty sto dwadzieścia sześć P wzbudzały spore zainteresowanie, ale do dzisiaj tak jest, bo jest ich niewiele, chociaż tutaj na zlocie w Obornikach pojawiło się ich ponad sto. Niewielkie auto, czasami z dużym bagażem, ale mimo wieku jeszcze z wielkimi możliwościami. Zdaniem pasjonatów, którzy w swoim życiu maluchów mieli kilka, możliwości tego samochodu są nieocenione. Paweł Orfinger na zlot przyjechał aż z Warszawy. Ile godzin jechaliście tym maluchem?
Pięć godzin. Autostradą razem z tirami dziewięćdziesiąt na godzinę, pięć godzin i dało radę. Trzy tankowania po drodze, wszystko w normie.
Choć to już prawie zabytkowe auta, to okazuje się, że wśród nich są motoryzacyjne perełki. Wyremontowane, udoskonalone, błyszczące w słońcu z tchnieniem nowoczesności.
Tam trochę podubane, nie? Wiadomo, jakiś tam dolocik, jakieś dysze zmienione, trochę tam tłumik, wiadomo, nie? Ale ogólnie silnik seria, ale leci ładnie.
Poza tym, że dach wyciąłem, wszystko wzmocniłem, pomalowałem, nowa tapicerka. No, po prostu, jak to powiedzieć, zabawa.
To właśnie zabawa jest najważniejsza, bo na takim zlocie jak ten można zaczerpnąć inspirację od innych kierowców, ale i powspominać lata świetności tego niewielkiego auta.
Było ciężko się spakować na wakacje, chociaż no, można było wystawić siedzenie prawe, postawić sobie je bardzo ładnie na bagażniku, wózek wkomponować z tamtych czasów, który się bardzo ładnie wypinało na miejscu pasażera. No i się jechało, w trójkę nie było problemu.
Od produkcji pierwszego Fiata sto dwadzieścia sześć P w Polsce minęły już czterdzieści dwa lata i tylko dzięki pasjonatom te najstarsze egzemplarze można podziwiać do teraz. Jutro ostatni dzień, gdy ponad sto maluchów będzie można zobaczyć w jednym miejscu. Zuzanna Pankros, Teleskop.